Siemano YouTube. Dzisiaj nadaję, jak widzicie, z wnętrza czegoś zupełnie innego, a nie quada. Z wnętrza tak zwanej flagówki ze stajni Renault. Samochodu, który przez ostatni rok jeździł bardzo dobrze i coś się chyba jednak mu odwidziało. Co złośliwi powiedzą pewnie, że dziwne, że tak późno się odwidziało, bo ta flagówka to jest następca Laguny, czyli tak zwanej jebiej się szmaty, tudzież królowej lawet. No i teraz zobaczmy. Wciskam hamulec, przycisk start-stop, odpalił, ale nie wiem, czy to słyszycie, wszystko się dosyć mocno koleboce. Tak, tego pewnie nie widać, ale po prostu wszystko się koleboce. I oczywiście mamy check engine, serwis, nie wiadomo co, komunikaty, że skontroluj układ wydechowy, gdzieś tam też się pokazuje skontroluj start-stop, układ wtryskowy i tak dalej. No więc niestety trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. O, teraz coś w ogóle, jakieś inne obroty. Ale trzeba spojrzeć prawdzie w oczy i powiedzieć, no auto się spsuło, więc ja je wyłączę. No i dzisiaj, słuchajcie, porozmawiamy sobie, czy quad to dobry pomysł na pojazd zastępczy? No dobra, YouTube, to sobie pogadamy podczas spaceru z Łajzą. Cześć, Łajza. Ba, ba, ba. My sobie pospacerujemy trochę, a pogadam sobie z wami na ten temat, który już właśnie zagaiłem, czyli czy quad może być pojazdem zastępczym, kiedy wasz główny samochód się zepsuje. W ogóle może powinniśmy zacząć tak naprawdę od tego, że co porównujemy. Czyli ja porównuję to, żeby pojazdem moim zastępczym był quad, to jest jedna szala, a druga szala to jest, że po prostu chciałbym wynająć jakiś pojazd z wypożyczalni. I tutaj założyłem, że nie musi być to nie wiadomo co, nie wiadomo jaki samochód, tylko powiedziałem sobie, że po prostu jakiś tam zwykły, wiecie, tylko że miał 4 kółka i klimatyzację, żeby jeździł. Więc posprawdzałem, co wypożyczalnie mają w swojej ofercie i mi wyszło, że tam jakaś z Wrocławia ma Volkswagena Upa i ten Volkswagen Up kosztuje za dobę 85 zł Jeśli wezmę na siebie ryzyko jakieś tam wypadkowe, kradzieżowe i tak dalej, czyli udział własny w szkodzie 2000 zł. Jeżeli bym nie chciał tej szkody w ogóle, czyli zerowy udział w szkodzie, no to wtedy niestety już nie kosztuje 85 zł, a kosztuje 135. Jak mnie matematyka teraz nie myli, bo trzeba dopłacić 5 dych za dobę. No i to właśnie porównuję, czyli porównuję tego quada i porównuję ten samochód, który sobie wynajmę z wypożyczalni. No oczywiście ja lubię sobie analizować w głowie różne rzeczy, więc też przeanalizowałem właśnie ten temat. No i się z wami, jak się niebywale, to się tym podzielę. Więc tak, pierwsza rzecz, którą przeanalizowałem, to to, po co w ogóle ten samochód zastępczy. Czy jest potrzebny tylko po to, żeby sobie awaryjnie gdzieś tam podjechać, kupić sobie jakiś napój i tak dalej? Czy jest potrzebny do takiego normalnego, zwykłego ludzkiego życia, czyli wiadomo, gdzieś tam dzieci do szkoły, gdzieś tam drugą połówkę gdzieś zawieźć i tak dalej. Bo jeśli jest potrzebny do normalnego życia, to coś mi się wydaje, że ten quad to nie jest najlepsze rozwiązanie. Natomiast kiedy tylko na takie awaryjne sytuacje podjechać, coś kupić, czegoś zabrakło w domu i tak dalej, to kurczę, czemu nie? Drugi punkt, który biorę pod uwagę, to jest utrata wartości. O tym też musimy pomyśleć, bo w przypadku samochodu z wypożyczalni ta utrata wartości nas tak naprawdę, słuchajcie, w ogóle nie interesuje. Co nas to interesuje? To jest wliczone w cenę i tak dalej. Jednakże w przypadku quada musimy liczyć, że no jemu się nabijają kilometry. A jak doskonale wiecie, w przypadku quada każdy kilometr no, jest w jakimś sensie cenny, bo one nie są tak trwałe jak samochody i quad z dużym przebiegiem po prostu bardzo ciężko się sprzedaje. Trzeba dać naprawdę dobrą, rewelacyjną wręcz cenę, żeby ktokolwiek był zainteresowany jego zakupem. Więc w tym punkcie, no, plus stoi po stronie auta z wypożyczalni. Kolejny punkt, który brałem pod uwagę, to jest wygoda. Wygoda, procedury, problemy i tak dalej. W przypadku quada, którego mamy w swoim prywatnym garażu, wygoda jest niesamowita. Po prostu otwieramy garaż, siadamy, odpalamy, pyrk, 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 jedziemy sobie tam, gdzie chcemy. Prawda? Wygodne? No oczywiście, że wygodne. W przypadku samochodu z wypożyczalni trzeba go najpierw wypożyczyć, podpisać papiery, regulaminy. Tak naprawdę, wiecie, problemem głównym jest chyba to, że nikt tego nie czyta. I można się naprawdę później zdziwić właśnie, że jakiś udział własny w szkodzie, nie wiadomo co jeszcze. No trzeba gdzieś pojechać, trzeba odebrać, później trzeba oddać, trzeba gdzieś umyć, trzeba wyczyścić i tak dalej, bo jak nie, to są kary za to. No jest to w jakimś sensie upierdliwe i jakieś procedury trzeba zrobić. Więc tutaj plus już jest po stronie quada. Kolejny punkt to jest lans. <laughs> No, ojej, jaki tutaj fajny cień się zrobił. O, Bo dzisiaj troszeczkę słoneczko świeci, muszę wam powiedzieć. To chwilę postoję i powiem o tym lansie właśnie, o tym punkcie lans. Słuchajcie, w przypadku Volkswagena Upa lans jest zero, właściwie to zamiast lansu to jest śmiech. Tak oczywiście nie obrażając tego pojazdu, no ale jest to jakby taki podstawowy entry level i tak dalej. Natomiast w przypadku quada, kurde, podjeżdżacie pod warzywniak, jest lans, nie? No. Więc punkt po stronie quada. Kolejny punkt, no to quadem raczej porusza się jedna, góra dwie osoby. No i za bardzo dzieci nie zawieziemy do szkoły. Musimy też liczyć na jakąś dobrą pogodę w miarę. Jak pada deszcz, no to nie pojeździmy za bardzo, chyba że to będzie jazda ekstremalna. No ale do pracy sobie nie pojedziemy quadem, kiedy pada deszcz. No więc tutaj definitywny plus po stronie samochodu z wypożyczalni. Kolejny, ostatni właściwie punkt, który mam na swojej liście, ale później jeszcze takie podsumowanie finansowe dorzucę. Ostatni punkt to jest ryzyko kradzieży. No słuchajcie, kiedy nam ktoś ukradnie samochód z wypożyczalni, no to jakby to brutalnie nie zabrzmiało, nie nasza brocha. Ukradł ktoś, no życie. Może czegoś ewentualnie nie doczytaliśmy w przepisach i się okaże, że musimy zapłacić 2, 3, 5 tysięcy, ale no raczej nie wartość całego pojazdu, bo po to są ubezpieczenia. Natomiast w przypadku quada, kiedy ktoś nam jumnie quada, a jakby no tutaj nie ma chyba żadnych wątpliwości, że quady i motory są też dość często kradzione, obawiam się, że mogą być nawet częściej i łatwiej jest je ukraść niż samochód osobowy. Więc no w przypadku quada możemy go stracić. Jeżeli ktoś z Was nie ma ubezpieczenia autokasko, co bardzo polecam mimo wszystko, no to jak ktoś ukradnie, no to właśnie straciliśmy kupę siana. Więc tutaj bardzo duży plus po stronie samochodu z wypożyczalni. No i ostatnie takie podsumowanie, słuchajcie, to jest coś, co chyba mało kto z nas robi, a że ja to bardzo lubię, to zawsze to robię, czyli podsumowanie finansowe. Samochód z wypożyczalni, taki właśnie Volkswagen Up, on kosztuje, jeżeli weźmiemy na siebie ryzyko uszkodzenia pojazdu, czyli wkład własny 2000 zł, to on tak naprawdę nas kosztuje 85 zł za dobę. Ja to sprawdzałem, jeśli dobrze liczę, jeżeli dobrze pamiętam, to chyba na taki wynajem na tydzień. Więc kosztuje nas 85 zł, plus tam jest jeszcze jakaś kaucja, którą należy wpłacić, no ale ta kaucja jest kaucją zwrotną, więc ona po prostu później do nas wraca, więc tego w ogóle nie liczę. Więc mamy koszt dzienny 85 zł. Teraz musimy to przeliczyć, jak wygląda to w przypadku quada. I uwaga, zaskoczę Was, w ogóle nie policzę kosztów benzyny. Pominę też koszt ubezpieczenia i przeglądów quada, przeglądów, mówię, mechanicznych, tak, czyli tych, co robi się po pierwszych 3 latach, później po 2 i po roku.
To pominę, celowo pomijam. Natomiast nie pominę dwóch innych rzeczy. Pierwsza rzecz to jest utrata wartości samego quada. I oczywiście ja to sobie sprawdziłem po serwisach aukcyjnych, po serwisach z ogłoszeniami motoryzacyjnymi i porównywałem takiego 520, jakiego ja mam, CF Moto. I jak pewnie doskonale sobie zdajecie z tego sprawę, że w przypadku quada nie liczy się już tak bardzo rocznik, liczy się stan i przebieg. Więc ja sprawdziłem, jaki jest średni przebieg takiego CF Moto sprzedawanego i ile jest średnio tańszy od aktualnej ceny katalogowej CF Moto, czyli tego, co mnie teraz obowiązuje, bo ja za tyle go ostatnio kupiłem. I słuchajcie, sprawdziłem, że taka średnia cena, różnica w cenie to jest około 10 tysięcy złotych. Taki quad jest tańszy niż to, co ja teraz zapłaciłem. A znowu średni przebieg, który mają zrobiony, to jest około 3000 km. Niektóre miały 1400, niektóre miały 500, niektóre miały 6000, niektóre miały 3,5 i tak dalej. Przeliczyłem, tak założyłem do tej kalkulacji, że to są 3000 km. Więc bardzo łatwo jest policzyć utratę wartości. Jeżeli utraciło 10 tysięcy złotych i miało przejechane 3000 km, co tam Toruś? 3000 km, to znaczy, że za każdy kilometr quad na swojej wartości traci 3 zł 33 grosze. Czy to dużo? We Wrocławiu to mniej płacimy za kilometr jazdy taksówką. A to nie są wszystkie koszty w przypadku quada. Kiedy ja jeszcze jeżdżę na przeglądy gwarancyjne i płacę za nie niestety krocie, i kiedy zakładamy, że przegląd taki gwarancyjny jest co 400 km i zapłacić za niego trzeba lekko 800, a czasami nawet więcej, ale no już tutaj dla ułatwienia załóżmy, że właśnie te 800 zł, to kiedy 800 zł przedzielimy przez 400 km, to wychodzi nam, że każdy kilometr kosztuje jeszcze 2 dodatkowe złote. I teraz, kiedy dodamy te 3 zł 33 grosze i 2 złote, to wychodzi nam 5 zł 33 grosze. I teraz trzeba się zastanowić, ile byśmy średnio dziennie tym awaryjnie używanym quadem byśmy jeździli. No i ja się zastanowiłem w moim przypadku, ile by to było. W związku z czym 20 km to jest, myślę, dobrze policzone i nikogo nie skrzywdziłem. Więc teraz, kiedy przemnożymy sobie te 5 zł 33 grosze, które nam wyszły, razy 20 km, to nam wychodzi jakieś niecałe 107 zł za dobę. A pamiętacie, ile wychodziło w przypadku samochodu zastępczego z wypożyczalni? 85.
No i tak naprawdę teraz, jak zrobiliśmy takie podsumowanie, zarówno powiedziałem Wam, co ja brałem pod uwagę w momencie, kiedy się w ogóle zastanawiałem, czy to, czy to, dodatkowo teraz finansowo, no to każdy musi podjąć swoją prywatną decyzję, czy quad jest dobrym pojazdem zastępczym, czy nie. I z tym problemem Was niestety zostawię. Ale mam nadzieję, że chociaż troszeczkę pomogłem i troszeczkę Wam przybliżyłem ten temat. Ja sam muszę podjąć decyzję. Pewnie Wam powiem, jaką podjąłem. Jeszcze jej nie podjąłem, chociaż jest w sumie prosta. Ale jeszcze nie podjąłem. Dobra. Dzięki serdeczne YouTube, wszystkiego dobrego. My lecimy dalej na spacer. Trzymajcie się, na razie, cześć.
Subskrypcja, subskrypcja, dzwoneczek, dzwoneczek. Taki przekaz podprogowy. Ha, ha, ha.